No okej, no to jak to dzisiaj wygląda z twojej perspektywy, jeżeli chodzi o sytuację?
No w sumie to mimo tego, że oni tak w piątek zamieszali, w sensie najpierw coś tam próbowali się utrzymać poniżej tego, tego balansu, później koniec końców skończyliśmy grubo powyżej, no to te główne punkty odniesienia to gdzieś tam pozostają bez zmian. Wiadomo, zaszło kilka takich kontekstowych zmian, ale, ale same strefy to przynajmniej u mnie jakoś się mega mocno nie zmieniły, nie? No bo y, jesteśmy, po, znaczy no, główną różnicą to jest to, że jesteśmy po pierwszym kontakcie gdzieś tam z tym głównym oporem y, w postaci tego, tego poprzedniego kwartału, nie?
Mhm.
Y, no, no to to jest ta, powiedzmy, naj, naj, najbardziej istotna zmiana, no natomiast no, jesteśmy poniżej nadal i, i tak naprawdę yy, właśnie mam pro, problem miałem jedynie z tym, żeby po, sobie odpowiedzieć na pytanie, czy, czy mamy utrzymanie powyżej yy, aktualnego kwartału, czy nie mamy.
Mhm.
Nie wiem, kurde, w sumie. No, wygląda to tak, jak patrząc na, na wykres, jakby to utrzymanie było, nie? No bo gdzieś tam było próba pogłębienia tego wcześniejszego low, szybkie gdzieś tam, no, no można powiedzieć szybkie zanegowanie i, i, i znowu jesteśmy powyżej, więc
Mhm. Podobnie to wyglądało z perspektywy poprzedniego miesiąca, nie? Bo tam się utrzymywali nad, utrzymywali się nad i była później próba wyłamania te, tej, powiedzmy, te, tego klepania tam, tych dołków. Im się to nie udało, wyszli, nawet zrobili lekki pullback i później była kontynuacja, więc tutaj, a że te, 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 te punkty odniesienia jeszcze do niedawna były spójne, no to wydaje mi się, że w jakimś stopniu chyba można powoli mówić o tym, że, że mamy tą, tą akceptację powyżej, nie?
no chyba, chyba tak właśnie, bo to, to jest jedynie, bo to jest taki problem z interpretacją tego, że, że te reakcje właśnie na te wyższe te interwały to zwykle, no chociaż jak patrząc na, na roczny, to nie można tak powiedzieć, że zwykle są mniej precyzyjne, nie? I tak ciężko powiedzieć, czy to, czy to faktycznie jest gdzieś tam jakaś reakcja na to, czy, czy, czy nie na to. No, ale, ale tu właśnie chyba dużo pomaga w tym ten poprzedni miesiąc, nie? No bo na nim to nieco bardziej klarownie wygląda, że to jest no, typowo takie utrzymanie powyżej jego, powyżej jego zakresu, więc tutaj właśnie dokładając do tej analizy ten, ten poprzedni miesiąc, no to, to się robi nieco bardziej klarowne i, i właśnie można powiedzieć, że, no, że jednak to utrzymanie jest.
Mhm, mhm.
Tylko teraz co, no, yy, pierwszy kontakt z górną poprzed- bandą poprzedniego kwartału zakończył się odrzuceniem. No i w sumie pytanie, co się teraz wydarzy, nie? Czy jednak gdzieś tam będzie kolejna próba, yy, próba ataku na, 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 ten, na ten poprzedni kwartał i, i koniec końców zdoła się, zdołają się utrzymać powyżej, bo to też gdyby się utrzymali powyżej, to jest jednoznaczne z akceptacją, a czy z akceptacją, z, z wejściem w zakres jakiegoś kompozytu starszego, takiego grubasa.
Tak, po siedem, po siedem, cztery, siedem, pięć jest górna banda, nie?
No i to by się wszystko fa- fajnie spięło, nie? Bo utrzymaliby w tym kom- kompozycie, to poszliby prawdopodobnie na jego górną bandę, a jego górna banda to jest praktycznie to samo, co, co aktualna roczna, nie? Górna.
Dokładnie tak, dokładnie tak, no.
No, więc to byłby taki scenariusz mega, mega klarowny. No natomiast jeżeli, no, no,
Wiesz co, wiesz co mnie jedyne tutaj martwi? To jest to coś, co, o czym kilkukrotnie już tam, zresztą ty w tamtym tygodniu na to zwracałeś uwagę, czyli ten, trochę ten obraz z perspektywy rocznego, te niższe, wiesz, e, szczyty, niższe dołki. Teraz z tego się wyłamaliśmy, bo chyba poprawiliśmy o- odrobinę ten, ten poprzedni szczyt, który był. No jesteśmy powiedzmy na zero, no lekko nad, nie? I, i tutaj pytanie, czy to nie jest jakaś taka, wiesz, lekka pułapka, nie? Że e, jeżeli ktoś to patrzy na przykład z perspektywy dniówek i ma m, powiedzmy ten, ten schemat, no to może być jakieś, nie wiem, zaraz próba łapania, wiesz, y, longów na kontynuację, bo wy, wyłamaliśmy się z tego, z tego patternu, no to lecimy na, na te szczyty, które tam były wcześniej i tak dalej, i tak dalej. I, i pytanie, czy to nie będzie jeszcze takiej jakiejś próby uwięzienia tych, którzy się zbyt mocno podjarają tym i, i jeszcze nie będzie jakiegoś jednego zrzutu przed, przed później kontynuacją, nie? No ale to takie bardziej, yy, bardziej, no, gdybanie, nie?
no, no tak, ale w sumie jak, jak o tym mówisz, to nie byłoby zaskoczeniem, gdyby to zrobili, nie? Gdzieś tam wystawienie łebka po, powyżej.
Mhm.
Pewnie jakieś stopy też tam siadły tym, tym swingom jakimś shortującym, więc no, mo-, można by to było teraz ten, znowu zepchnąć, spychać do dołu. No ale to będziemy wiedzieli, jak, <laughs> jak zaczną utrzymywać poniżej tego, czy gdzieś tam ponowne, ponowne podejście zakończy się, się zanegowaniem, to yy, no to z dużym prawdopodobieństwem można stwierdzić, że najpierw lecimy gdzieś tam na tą, na tą yy, miesięczną bandę yy, aktualną. Jak to nie wytrzyma, to, to pewnie już wtedy powrót do tego, co było, yy, co było grane dotychczas, czyli gdzieś tam powrót yy, w, w zakres tego ostatniego balansu i, i ten, i, i nadal klepanie go z góry na dół i z powrotem. No, no tak, no, no bo tak naprawdę takie, takie full, powiedzmy taki tryb full short, no to, to ja bym na to patrzył dopiero gdzieś tam właśnie poniżej, po utrzymaniu poniżej tego balansu, nie? Tego, te, tego, tego kompozytu ostatniego.
Mhm.
No, no.
Właśnie, a o którym, o którym tym kompozycie mówisz, jak, jakbyś go ten... Yy,
No ja go, ja go zrobiłem, cały ten balans wziąłem, więc no to tam nie wiem ile tych, tych dni jest, ale górę mam na czterysta, dół mam na siedemdziesiąt pięć.
czterysta dwa. No tak, to jest pewnie e, podobne, siedemdziesiąt cztery. No tak, bo to są te wszystkie dni, ra razem z tym wyjściem, które było w piątek, tak?
Yy, z, yy, nie, bez piątku. Aha, no, no ja, ja tu tego piątku nie włączałem jeszcze.
Bez piątku. Znaczy ja teraz dorzuciłem ten piątek tak bardziej poglądowo i to mm, tak jak teraz u mnie to wygląda, nie? Więc to nie, nie ma dużej różnicy, bo góra wychodzi czterysta dwa, dół wychodzi siedemdziesiąt cztery, e, więc to jest de facto to samo, nie? I dlatego, dlatego to pytałem, bo też się właśnie zastanawiałem, bo patrząc na twój, e, na twoje strefy, Nie widziałem właśnie tutaj tych okolic cztery czterysta, a tam czterysta cztery to jest czterysta pięć, czterysta cztery to jest e, poprzedni tydzień, górna banda i ten tydzień, tak jak rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu, to zwracaliśmy uwagę, że on był taki mocno rozjechany, tak poprzedni tydzień to był dosyć mocno zbalansowany i ten profil na przykład wolumenowy też jest dosyć równomiernie rozłożony. I co ciekawe, V WAP też tam wychodzi w takim miejscu, gdzie mamy mm, tak naprawdę low volume node, więc gdzieś tam to jest dosyć, powiedzmy, równomiernie e, podzielone. No i tak zastanawiałem się, jak patrzyłeś właśnie na te okolice czterysta pięć, cztery, czterysta ogólnie, nie? I czy, czy no.
Wiesz co, no generalnie no wziąłem sobie za ten, za te punkty odniesienia tą miesięczną i, i górę tego kompozytu, nie? Tego, tego, tego właśnie balansu.
Mhm.
Yy, no bo no, no, tu mi się wydaje, że na coś trzeba było postawić z tych, z tych trzech punktów odniesienia, nie?
Mhm, mhm.
No bo jeszcze dodając tutaj tą strefę na czterysta pięć opartą o ten, o ten poprzedni tydzień, to by się to zbyt gęsto chyba tego narobiło.
Mhm.
Ewentualnie by tu można było do tego podejść, w ogóle to wyśrodkować i postawić w ogóle na to czterysta pięć i tych dwóch stref się pozbyć na rzecz właśnie tego, tej jednej na czterysta pięć. To też mi się wydaje miałby yy, sporo sensu.
Znaczy, z- nie wiem, czy widzisz mój screen, e, mój o, e, ten, ale ja to podszedłem do tego na zasadzie tam, gdzie ty masz te trzydzieści jeden dwadzieścia dziewięć, to tam też mam strefę główną podażową.
No.
Główną popytową właśnie mam w oparciu o te czterysta pięć, no i dałem po prostu neutralną e, gdzieś tam w okolicach czterysta dziesięć, czy tam czterysta dwanaście, tam gdzie teraz jest aktualnie e, miesięczny, nie? I, i bardziej patrzę na to z perspektywy trzydzieści pięć, czy tam trzydzieści zero pięć jako główny punkt odniesienia i w zależności od tego, co się dzisiaj wydarzy, tak gdzieś tam będę próbował to grać, nie? Albo wyjście kontynuacja, albo wyjście dołem i kontynuacja i wtedy wychodząc dołem, no to gdzieś tam też cel na te siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt pięć, tak jak to masz tutaj zaznaczone, na, a wyjście utrzymanie górą, no to główny target na te siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt, nie? Bardziej w ten sposób patrzyłem, nie?
No tak, w sumie no tak, bo ty ten piątek jeszcze dołożyłeś, to praktycznie to ci się pokryło, nie? Yy, strefa.
No tak, no.
No tak, w sumie, no to w sumie jeszcze ten, jeszcze to przekminię, to może sobie coś tu zmodyfikuję, bo, yy, bo biorąc pod uwagę, że tych stref tutaj się tu, no, to jest co, co dziesięć punktów, to, to ciężko coś takiego grać.
No tak. Mhm, mhm.
No zobaczymy. No, no ale generalnie no tak to, tak to by wyglądało. Danych żadnych nie ma dzisiaj. Chyba nie, no ktoś tam gada. Yy, ale to nikt chyba istotny jakiś.
A to nie jest Bank of, Bank of England?
Ja, ja tu mam jakiś F O M C member, jakiś Cook, coś tam, coś tam.
Cook. Śmieszne słowo.
No. No, no. Więc ten. Yy, więc można uznać, że chyba już nic nie ma.
A tak poza tym to no, no chyba no co tu więcej można dodać, no nie wiem.
Chyba tyle, nie?
No chyba tyle, no.
Też mi się tak wydaje, że tutaj tak naprawdę nie ma się co za bardzo nad tym rozwodzić i gdzieś tam te, te linie na piasku, pomimo tego, że gdzieś trochę jest rozjazd w tych poziomach, to mimo wszystko chyba wydaje mi się, że dosyć spójnie na to patrzyliśmy i gdzieś tam trzeba patrzeć, czy, czy wejdziemy w ten poprzedni kwartał, czy wrócimy w poprzedni tydzień i, i, i trochę tak naprawdę patrzeć na tą sesję z tej perspektywy, albo gdzieś tam kiszenie pomiędzy i próby wyłapywania czegoś pomiędzy tymi, jakieś ruchy pomiędzy tymi dwoma punktami odniesienia, albo, e, albo mówię, jakieś cofnięcia, kontynuacje i tak dalej, i tak dalej, nie?
No dokładnie. Ja jeszcze sobie przekminię właśnie ten temat yy, tych, tych, tych stref, bo no, te, te pięć może wcale te tutaj nie jest ten, nie jest złym rozwiązaniem i, i
Pewnie też tam te dziewięćdziesiąt osiem to ty dorzuciłeś w oparciu o te na opcjach, co nie? Bo tam też jest e, zakres minimalny, czy zakres minimalny, no, low.
nie, wiesz co, nawet nie, nie sprawdzałem, bo tu po prostu dwie, dwie, dwa punkty strefka od tego, od tego value at, value at high i, i tyle, i wyszło osiem, no.
Okej, spoko.
No bo na czterysta mam, mam, mam górę, nie, tego kompozytu.
No, bo tam gdzieś akurat no, pff, też trzeba pewnie będzie uważać gdzieś tam na te okolice właśnie, bo ile tu jest dziewięć sześć, dziewięć osiem, nie? Bo to są te, te poziomy opcyjne, więc może być lekkie nadbicie tej, powiedzmy, głównej popytowej, gdzieś tam wejście w ten zakres i, i wtedy zawrotka, nie? Więc tu no, trzeba będzie na pewno trochę jeszcze mm, uważnie obserwować. No ale podejrzewam, że włączając w to, w to order flow, tam jakieś tam decyzje pewnie będzie można podjąć, nie?
Oby tak było.
No to git, no to co? Coś jeszcze?
Sio.
No to w takim razie nie ma danych, nie ma nic. To słyszymy się, słyszymy się na otwarciu. Planujesz być trochę wcześniej w ogóle? A propos tych yy, yy, R O P, nie R O P?
Kurde. Nie myślałem o tym. W sumie, nie wiem.
Ja raczej się nie wyrobię, więc ja na razie zostawiam to sobie na, na tą Europę. Może jednym okiem będę śledził i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może będę musiał w razie czego przeprogramować sobie trochę dzień, żeby już na piętnastą być wolny w razie czego i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No to również tak zrobię. Przemyślę to jeszcze.
<laughs> Spoko.
No.
Szczególnie, że, że to otwarcie na Europie trochę nie, mm, nie, za, nie zachęciło do tego, żeby śledzić to uważnie później, nie?
No trzeba skalibrować celownik pod to.
Dokładnie tak. No dobra, no to w takim razie słyszymy się później. Dzięki. Narka.
Dzięki również, Narka.